Zęby zniszczone, starte, z wiekiem zrobił się brzydki kolor.
Z wiekiem te jednak zęby niestety nie stają się ładniejsze, tylko brzydsze.
Nie były proste i taki był sobie ten uśmiech, że tak powiem.
Widać po prostu ich zużycie, także ten uśmiech był w zasadzie bardzo mały.
Dużo pracuję z klientami, mamy duże biuro rachunkowe w Toruniu, jestem właścicielem, często spotykam się z klientami, omawiamy ich sprawy bieżące, więc dla mnie to ma znaczenie, żeby wyglądać dobrze, estetycznie.
Mam nadzieję, że mi się to przyda. Ja akurat jestem muzykiem, występuję dużo na scenie, także ten uśmiech mam nadzieję, że będzie widoczny dla publiczności i też to mi pomoże po prostu jakby w tym moim zawodowym życiu.
I ten uśmiech na pewno doda mi pewności siebie w pracy i w życiu codziennym. Wizyty totalnie bezbolesne, ja zawsze bałam się bólu, nic mnie tutaj nie bolało, wszystko odbywało się bardzo szybko, zarówno leczenie zębów, jak i przygotowanie do tej pracy, którą widać. Wreszcie mam taki uśmiech, jaki chciałam, jaki sobie wymarzyłam, bo ja o takim uśmiechu marzyłam już od wielu lat, natomiast nigdy nie było jakby okazji, żeby się za to wziąć.
2, 1, uśmiech!
<laughs> Ojej, nie no, pięknie.
Bardzo naturalnie i jaśnie, tak jak chciałaś. Uśmiech.
Ekstra, naprawdę. To znieczulenie jak puści, to jeszcze będzie szerzej troszkę.
W końcu zęby widać u ciebie w uśmiechu.
Ale kurczę, klasa, no.
Fajnie wyglądasz.
Pięknie, mega naturalnie.
Te czerwone usta teraz ci pięknie z tobą i zębami współgrają, naprawdę.
Tak, mega naturalne.
Człowiek za mało inwestuje w samego siebie i moim zdaniem po prostu trzeba też dbać o siebie, wtedy będzie dookoła po prostu nas jakaś pozytywna aura wytwarzana. Także ja bym namawiał, że można nawet przyjść, zobaczyć, zwizualizować to wszystko. Decyzję można podjąć później. Także dla polepszenia jakości życia uważam, że warto to zrobić.
Jeżeli uśmiechamy się na co dzień i widzimy, że ten uśmiech jest piękny, no to dodaje to nam na pewno pewności siebie, więcej radości w życiu. No i mam nadzieję, że no, zmieni się moje życie też na lepsze dzięki temu, że ten uśmiech jest po prostu ładny.